Pożegnanie. Na kilka tygodni przed powtórną moją wizytą do środkowej wyspy stałem na tamie portowej w Sydney, zwanej, nazwanej Circular Quay, gdyż tworzy półkole, do którego granitowej piersi lgną jak do matki ostre pakietboty wyrzucające na ląd lub pochłaniające z niego góry pak i skrzyń ciężkich. Ogół tych statków chlubił się flagą angielską, tu i ówdzie gwiazdy Jankesów migotały lub bandera o bramie Hamburga. Jeden ozdobił rufę trójkolorem francuskim. Nad jego środkowym masztem powiewała biała flaga z błękitnym czworobokiem w środku na znak bliskiego wylotu. Niemało osób gapiło się na niego wedle zwyczaju Anglików, aby przypatrywać się niedołęstwu francuskich marynarzy w wykonywaniu manewrów, przy rozwijaniu żagli i lawirowaniu z zatoki oraz drwić z ich błędów. Wąska tylko kładka, na której dwoje osób niełatwo mogłoby się rozminąć, łączyła burtę statku z powierzchnią grobli, albowiem La Belle Bordelaise, tak nazywała się barka, wzięła już wszystką ładugę i tylko na pasażerów czekała. Za kwadrans rzucą z niej powróz do kręcącego się koło niej małego remorkera, a drobny ten pająk parowy wyholuje precz ogromną żaglową muchę z półokręgu portowego. Jacyż oni niezgrabni, mówił mój towarzysz, marynarz z familii marynarzy, patrząc na powolność panów Jean Crapaud w odpinaniu lin, które opasywały słupy na tamie i trzymały barkę na uwięzi. Jeżeli na morzu tak ospale pracują, nigdy do Bordeaux nie dopłyną. Z drogi! Krzyknięto za nami. Uskoczyliśmy. Przetoczono kilka kufrów z szwankiem moich nagniotków, gdyż najcięższy o nie potrącił. Właśnie byłem zajęty krzywieniem się z bólu, gdy towarzysz zawołał: patrz na tę dziwną kobietę. Mulatka czy metyska? Ale dziwnie piękna. Słowa piękna kobieta kazały mi w owych czasach zapominać nawet o bolących nagniotkach. Byłbym odbiegł dla niej klejm złotodajny lub obiad uczciwy, choć i o ten, i o tamten trudno bywało. Nikt mi tego za złe nie weźmie, kto wie, że ledwie raz w pół roku widywałem kobiety ucywilizowane, a te nawet zasługiwały raczej na nazwę karykatur niewiast niż kobiet. Powracałem z północnej Australii i spośród Papuanek. Chciwie spoglądałem więc na piękną kobietę, chociażby mulatkę. Przebóg, jej wzrost, kibić i włosy krucze w fale ułożone. Twarzy nie widziałem, lecz przeczuwałem, że to ona. Strój odpowiadał nie tylko wymaganiom mody, ale gustu i zbytku. Szła nie jak Jenny obozowa, lecz z gracją tikery maorskiej. Za nią po australsku, więc na kształt lokaja, wiódł małżonek dziewczynkę. Gdybym nie mógł był poznać mężczyznę z rysów, byłbym go poznał z nuty bzykającej spod wąsów, a śpiewał widocznie dla dziecka, które wiódł za rękę Tańcz, tańcz, drogie dziecię. Wiek twój chroni przed burzą, kołysana słodką nadzieją, tańcz, śpiewaj, tańcz. Piękność dziewczynki, nadzwyczajna nawet w owym kraju cudnych malców, o owalnej twarzyczce, nad wiek inteligentnej, oczach dużych i rysach delikatnych, uderzyła majtków przy kładce wiodącej na pokład barki. Patrz, jaki śliczny aniołek, rzekł jeden. Jakie ma jedwabne, powiewne, czarne kędziorki, mówił drugi. A oczęta błękitne, wtrącił trzeci, śmielszy, który pochylił twarz osmoloną ku dziecku, złożył na jego delikatnej skroni pocałunek, dając dowód wspólnej majtkom czułości dla cudzych dzieci. Morscy ci Beduini nie znają bowiem słodyczy własnej rodziny i kołysania w ramionach swoich dzieci. Gdy Francuzi unosili się pięknością dziecka, jeden z Anglików zauważył: ładna dziewczynka, szkoda, że kwadrunka albo metyska, ojciec biały, matka półkrwi, dziwna para. Muszą jednak być bogaci. Lordowa Young, gubernatorowa w Sydney, nie nosi lepszych atłasów i piór. Dzień dobry, doktorze, zawołałem, chwytając i ściskając moją dłonią szorstką, delikatną łapkę lekarza. A, mon brave Polonais! Ach, mój zacny Polaku! Czy potrzebuję dodawać, że powitaliśmy się z czułością przyjaciół? Żona jego zajęta pilnowaniem kufrów toczonych na pokład, snadź zachowała ona swoją energię i nie tylko nie potrzebowała męskiej opieki, lecz zastępowała mężczyznę. Póty mnie nie dostrzegła, aż mąż zawołał za nią: Tikera, mon ami, patrz, zgubę odszukałem. Spojrzała na mnie z zadziwieniem. Później ujrzałem na jej ciemnej twarzy ów połysk brązu, co u nas kolorowych zastępuje rumieniec. Czy się wstydziła świadka swych nowozelandzkich awantur? Nie, bo podbiegła do mnie po dawnemu i obydwie podała mi dłonie silne jak zawsze, pulchne jak zawsze i jak zawsze piękne, pomimo że blaski klejnotów i złote ogniwa migotały na palcach okrągłych. Ozdoby te dziwnie się odbijały od ciemnych rąk. Tikera powitała mnie dobrą francusczyzną, po czym zadawała mi rozmaite pytania o moich przygodach od czasu rozstania. Gawieć na grobli dziwowała się, że biały kompromitował się w ten sposób z nigerką w miejscu publicznym. Odpowiedziawszy na jej pytania, ja zacząłem badać. Państwo wybieracie się w podróż? Płyniemy najpierw do Bordeaux, później do Martyniki, odrzekł mąż. Sprzedaliśmy wszystko, lepiej niż ty obliczałeś, gdy o majątku jej ojca była mowa. Od lat dwóch próbujemy Melbourne i Sydney. Jej cera, moje pomysły wszędzie budzą śmiech i pogardę, więc udajemy się do kolonii francuskich, aby kupić plantację. Nie tyle, żeby gospodarować. Ja będę mógł eksperymentować na swoich ludziach co do skuteczności rozczynów soli i kamfory w eterze i alkoholu. Ona żyć w społeczeństwie, gdzie z cery swej dumną być może, bo tam same czarne kobiety lub brzydkie mulatki. Zresztą, dodał z przyciskiem, Gdyby tam kto mej żonie ubliżył, można otrzymać satysfakcję. Tu pięściami tylko mógłbym go skarcić. C'est de la canal, to łajdaki. Dziecię swawolnie zbliżyło się w tej chwili do mnie i pulchnymi łapkami oburącz moje kolano objęło. Co za śliczne dziewczę, rzekłem. Oczy matki zapłonęły dumą. Ojczym, prawie nie mniej dumny z tej pochwały, zawołał: czy to nie istny aniołek? Oj, doczekamy się nie lada piękności z naszej maleńkiej Tikery. Tikera? Jak to? Ochrzciliście ją po maorsku? Zapytałem cokolwiek obruszony. Oczywiście, odpowiedziała matka. I ja, i córka moja będziemy zawsze dumne z imienia naszej rasy. I ja jestem z niego dumny, mówił poczciwy lekarz. Ono mi zawsze przypomina wyspę rajską, na której mój klejnot znalazłem. Wyobraź sobie, kochany Polaku, że nawet nauczyłem się języka tej wyspy i często mówię do Tikery po maorsku. Ona zaś odpowiada dobrze po francusku, jak sam uważasz. Głowa tej kobiety nie tylko do pozłoty. Wątpię, czy najpilniejsza pensjonarka w Sydney postępuje szybciej w naukach odpowiednich damom wielkoświatowym. Wszystkiego niby cudem się uczy. Mam dobrego nauczyciela, szeptała Tikera. Mąż odparł: ja jestem nauczycielem dzieciny i matki, ona kasjerem i kierownikiem familijnych interesów. Podział to pracy cokolwiek niezwykły, lecz dobrze nam z nim i zatrzymamy go nadal. Wprawdzie schwytałem bogatą żonę, lecz nigdy nie polowałem na nią. Jakoś to przyszło znienacka. Nie chcę, żeby jej dot mi głowę mąciło, zwłaszcza że piszę ważną broszurę, czyby też oprócz alkoholu i eteru nie można i chloroformu używać z korzyścią do rozpuszczania doz homeopatycznych soli i kamfory. Stale obstajesz za swoim systemem, doktorze? Pytałem. Stale, jak przy miłości mojej dorosłej i maleńkiej Tikery, z której zrobimy, nieprawda żonko, wielką, mądrą damę. Bóg nas nie obdarza drugą. Co dał, musimy nie tylko kochać, lecz uczynić godną szlachetnego narodu, którego krew może się przechowa w jej potomstwie, gdy w Nowej Zelandii zapomną już o Maorach. Musicie się śpieszyć na statek, ostrzegłem. Oto barka usuwa się od tamy. Pobiegliśmy na pokład. Zostałem tam i pomagałem wypróżnić butelkę szampana, czekając, aż osoby odprowadzające podróżników zabierze remorker, zanim puści samopas swą olbrzymią pupilkę, którą wywlekał. Wybrawszy spokojny kącik pokładu, owiani obłoczkiem wątłym z dymu i pary, siedzieliśmy, wpatrując się w siebie. Na chwilę przed ustąpieniem z pokładu zostałem sam na sam z Tikerą, albowiem męża powołano do salonu, żeby wybrał klatkę zwaną kajutą z pomiędzy tuzina klatek. Poszedł zwolna wzdłuż pokładu, nucąc jak zwykle zwrotkę Berangera. On zawsze szczęśliwy, zawsze śpiewa, mówiłem do żony. A ty?
O tyle, o ile miłość jego może mnie uszczęśliwić. On taki dobry, wesoły, mądry. Ciągle pisze, a Berangera umie na pamięć. Gdy kamfory nie waży, dom się trzęsie od jego głosu czystego i rzewnego, jak jego serce. Przytem taki nieporadny. Co dnia muszę mu odliczać małą kwotę na jego naukowe wydatki. Tania to zabawka. Chloroform <laughs> najdroższy. Lubię czuwać nad nim. Zdaje mi się, że mam dwoje dzieci. Tu spuściła oczy i nieśmiało popatrzyła na dziewczynkę igrającą z jej wachlarzem. Schyliłem się i pocałowałem w czoło córeczkę dzikiego Europejczyka i dzikiej Maorki. On nie żył, naprawdę. I dzika Maorka już nie żyła, gdyż przeobraziła się w inną istotę. Merci, dziękowała odrodzona, ucywilizowana matka dziecięcia dzikiej miłości. Tyś zawsze dobry i nie baczysz na cerę i przeszłość. Jedziesz, odrzekłem, gdzie dużo mnie podobnych spotkasz. Tam spoczniesz, biedna córko maorska, coś tyle cierpiała, spoczniesz, póki życia starczy, bo zasługujesz na spoczynek. Tak i on powiada. Lecz o... A oczy jej zaszły łzami, piękniejsze nawet niż owe, które wolno mi było ocierać policzkami o jej rzęsy. O, tam nie moja ziemia. Tam może być dobrze dla niewiasty z perły Antylów, lecz nie dla córki perły Oceanii. Tak mówiąc, skryła twarz w ręce i stała w niemej rozpaczy wygnańca, któremu odwagi braknie, aby patrzeć na rodzinną ziemię szarzejącą i znikającą za modrymi pagórkami. Jakżeż cudną ją robiło to uczucie. Nowa nić sympatii przenizała się w tej chwili przez nasze serca. Uczułem ku niej rzewniejszą przyjaźń od wszelkich poprzednich uczuć, sympatię wygnańca dla wygnanki. Odrywając jej dłoń od twarzy, pieściłem jej i pocieszałem ją nadzieją, że prędzej lub później, jeżeli nie ciała, to choć dusze wrócą do ojczyzny i bujać będą ponad jej zielonymi mogiłami przez wieki wieków. Żona moja jest moją chlubą. Takie śliczne są jej oczy, jam jej winien, można wierzyć, przyjaciela wprost bez ceny. Śpiewał najdyskretniejszy z mężów, przedzierając się przez chmurę żaglową owiewającą nasze ustronie. Parowiec odchodzi, wołał. Allons, czas pożegnać się. Spełniając jej rozkaz, uścisnąłem jej dłoń. W tej chwili zazdrościłem mu skarbu, który ten pupil Berangera umiał lepiej ocenić od włóczęgi i od sopka. I chwycił, pomimo swego francuskiego trzpiotostwa i głowy solą i kamforą zatkanej. Zaprawdę ubogim w duchu przyrzeczone jest Królestwo Niebieskie.
W takt do rytmu zwrotki pana doktora, w której narzekał, że rozstać się wypada, wypchnięto mnie i innych przyjaciół podróżnych na pokład remorkera. Parowiec syknął, świsnął, zatoczył się i poszumiał z nami do portu. Daleko już rysowały się maszty i reje de la Belle Bordelaise, raz na niebie, raz na tle oceanu, gładkim na kształt niebios. Kontury ich białych skrzydeł wisiały pomiędzy wodą i eterem. A pod nimi długo trzepotała dłoń brązowa, bielszą od żagli chusteczką, malejąc, barwę tracąc, w punkt się skupiając, aż znikła. Rączki dojrzeć nie mogę, ani chusteczki, lunety nie mam. Jestem samotny. Nim okręt z oczu zniknie, wołam po raz ostatni: bądźcie zdrowe, wygnane dzieci królowej Oceanii. Koniec. Była to powieść Sygurda Wiśniowskiego Dzieci królowej Oceanii. Czytał Mako. Nagranie to powstało dzięki hojności patronów anonimowych oraz White Max, Michał Kachniarz, Paweł Wawrzkiewicz, Krzysiek L., The Librarian, Grzegorz Borkowski, Michał Ratoń, Alina Wilk, Artur Wysocki, Krzysztof Kossowski, Roman Leszczyński, Sebastian Koch, Aleksandra Wnuk, Rybak, Adam Goździewski, Paweł Mączko, Grzbiet, Paweł Sałata, Magdalena P., Wojtek K., Brzozowy Raj, Mirosław Nowacki, Bartłomiej Kowynia, Sebastian Makowski, Piotr Miller, Lars Simon Grönli, Marek Sergiel, Krzysztof Jurkowski, Małgorzata Ziarno, Tomek G dwa K C, Królik Doświadczalny, Damian P W K, Agawa trzy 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 jeden, Maurycy Gomulicki, Michał Sobczyk, Dominik Rybka, Bogdan Pondel, Anna Pluskota. Patronom bardzo serdecznie dziękuję. Gdyby ktoś chciał dołączyć do ich grona, zapraszam na patronite kropka pl łamane przez Mako czyta Ramoty.